Hejka. Właśnie dzisiaj będziemy nagrywali dzisiaj. Wbijam klub. Tak, dobra. Możecie, tak. Możecie zostawić suba i lajka. Suba, jeśli z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco, a lajka, jeśli wam się filmik spodobał. Dobra, szybciej troszkę trzeba się pospieszyć, bo odłączam mnie tutaj trochę. Ale tutaj jest burza ogólnie, no, więc słabo. A i to już jest mój drugi odcinek, bo już dzisiaj nagrałem, chyba pół godziny temu. Ale nagram drugi, no. To ten pewnie piszecie. Zostawcie suba i lajka, więc zostawcie. Więc no to już na pewno to. Więc no nie wiem. Siema, dawajcie łapki i w górę. O nie, trochę mi się napisało źle. Ale tak, możecie zostawić suba i lajka, więc gramy.
Time to take care of the weeds.
Już gramy. Ale Szelka to chyba zły wybór. Nie, chyba zły wybór Szelka. Więc jeszcze szybko zaraz Franka weźmiemy, damy. No i gramy.
Rosa is my name, Botany's my game.
Franka. Dobra, więc no, szybko proszę. Albo ja zrobię przerwę i no dołączę, jak będziemy grali. Jak już widzicie, ładuje nam się do gry. No chyba już jesteśmy w grze, oczywiście, tak. Dum, dum. Nie. Nie, Dynamike. Dynamike to chyba nas załatwi. Nie, nie już załatwi Dynamike. Nie. Nie, nie, już to chyba będzie bramka. Trickshota chyba walnie, myślałem. Co? Jest! Jest, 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 jest. Próbuję ja tutaj wejść na bramę. Nie, blisko było. Dawajcie. Dawajcie tutaj. Chodźcie ten mamuta. Dobra, szybko, szybko. Nie, czerwoni. Gdyby przynajmniej nie dali, ten, zrobili tego gola, bo byśmy na razie przegrywali. Więc ucieka, dobra, szybko, szybko. Mam nadzieję, że... O nie, jeszcze nie ma dziury. Tak, Szelka zrób dziurę, no. Już myślałam, że będzie ten. Tak blisko, nie.
Może weźmiemy na nagrodę, ale nie wiem, może nagrodę, nie wiem. Bum, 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 bum. O, jest Frank, jest Frank. Mam piłkę. Nie, piłkę mam. Dobra. Co to? Bum. Strzeliliśmy już bramkę. Miałem jakiegoś laga, ale wy chyba tego nie widzieliście. Bo to na pewno jest. Dobra, mamy ulta, mamy ulta. No i widzicie, o nie, o nie, o nie, o nie. No, ale to tyle na tym odcinku, 6 minut, o. No.
Pedals to the metal.
Więc pa. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i jeśli wam się podobał filmik, dajcie lajka. I to tyle, pa. Uwaga, nie spodziewałem się po tym. Ola Makiełka i Leona, masakra, jak? Ja mam Leona, no i to tyle. Pa, pa.